W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się typowemu występowi Marcina Najmana na widowisku Freakfight. Począwszy od pierwszej konferencji, przez walkę czy też próbę walki, aż do momentu wywiadów po niej oraz późniejszych oświadczeń. Przez te lata zdarzało się, że Marcin wychodził zwycięsko ze swoich pojedynków, m.in. z takimi wojownikami jak Bonus BGC
Spokojnie, panus.
czy Ryszard Szczena.
Ja tylko na chwilę do sklepu.
Nie bierz mi roweru!
Dobra, tam na 15 minut.
Proszę cię, nie, Rysiek, nie bierz mi roweru.
Natomiast nasza analiza będzie dotyczyła typowej gali, gdzie dostajemy dużo treści przed walką, mało treści lub całkowity jej brak w oktagonie oraz ponownie mnóstwo treści w wywiadach i oświadczeniach po walce. Całość podzieliłem na trzy rozdziały. Zostawcie łapkę w górę i lecimy. Rozdział pierwszy. Jest to czas pomiędzy pierwszą konferencją a media treningiem i ważeniem. Na tym etapie Marcin Najman jest bardzo pewny siebie, swoich umiejętności.
Ja wcale nie lekceważę bestii Piechowiaka. Te filmiki, które tam niedawno zamieścił, to absolutnie nie nabierzecie mnie, że to...
No ale jestem szybki, czy nie?
No, znaczy, chcę pan powiedzieć tylko tobie i całemu twojemu teamowi, Piotrek, że nie nabierzecie mnie.
A.
Ja nie wierzę, że ty tak uderzasz, bo to znaczyłoby, że nic nie umiesz. To jest niemożliwe. Wy chcecie mnie nabrać. Natomiast poza tym zdaję sobie sprawę, że ty kompletnie nie będziesz szukał walki u góry, tylko w parterze i w walce zawsze się może wszystko zdarzyć. Dlatego to nie jest tak, że ja go lekceważę. Ja po prostu chcę wyjść, zrobić robotę, dać mu KO i bestia wraca do zoo. Natomiast śmiem twierdzić, że jestem w znakomitej dyspozycji, pomimo swoich jakichś takich problemów i ułomności fizycznych, które mam po tylu latach trenowania, to chciałbym w tym miejscu bardzo podziękować mojemu trenerowi Damianowi Herczykowi, ponieważ nigdy jeszcze w życiu przed walką MMA nie miałem takiego komfortu, nie byłem nigdy tak dobrze przygotowany fizycznie, kondycyjnie, taktycznie. Ja wiem, że jedyne co, to chciałbym nie zawieść właśnie was, młodych ludzi, chciałbym nie zawieść mojego trenera, siebie, mojej rodziny, natomiast zdaję sobie też sprawę, że jestem faworytem. Już w sobotę wyrwać tego chwasta i zakończyć to raz na zawsze. Don Obsraniec zniknie z przestrzeni medialnej po nokaucie.
Poddasz się. Nie będzie tak, nie?
Nie ma takiej opcji.
Nie będzie, że klepania, tak?
Walczę do końca, idę i dam z siebie wszystko.
I po walce nie będzie pierdolenia, że nie było czasu na przygotowanie, że bolała mi rączka, że noga.
Tak, nie, żadnych tłumaczeń, nie. Sławek, były walki, bywały walki, z których nie jestem dumny.
Żeby nie było jakiegoś płaczu.
Nie, nie jestem dumny, ale ja tych walk stoczyłem ponad 50.
Okay.
Wygrałem ich ponad połowę. I powiem ci jedno. W ostatnim czasie bardzo się zmieniłem mentalnie. Wychodzę dać z siebie wszystko.
Czy 9 marca idziesz po to, żeby znokautować kolejnego łysego?
Tak, tylko że tym razem garbatego.
Okej, powiedz coś więcej, bo ludzie oczywiście jakby jest wielki konflikt, ale ludzie też czekają na tę walkę. Czy dla ciebie to jest kwestia pokarania rywala, czy ty idziesz tam się bawić z przeciwnikiem, czy szukasz szybkiego nokautu?
Nie, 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 żadnej zabawy, to będzie ciężki knockout.
Takie samo zdanie poproszę ciebie i zachęcisz widzów.
Ale ja już odpowiedziałem, no nie, no dostaję na pizdę i jest po walce, o czym my gadamy w ogóle.
Dopisuje mu również wyśmienity humor, ostry jak brzytwa żart.
He looked like a cartoon, man.
Nie wiem, nie, do soboty, aby jak najszybciej.
Wygląda jak z kreskówki. Wygląda jak z kreskówki.
Aby jak najszybciej.
You gotta focus on his opponent right there, because
Nie no, on się musi skupić na swoim oponencie, który siedzi tutaj.
that motherfucker right there looks serious, man.
Tamten skurwiel wygląda na poważnego gościa.
Ale bardzo nie,
I'm serious, man. I'm serious.
Jestem poważny, stary, jestem.
ale bardzo niepoważnie się wypowiada. No.
Wtaczali do tej.
No nie wtaczali mnie, nie wtaczali mnie, to ty masz tak samo z tym, to ja mam z nadwagą, ty z oczami. No. Natomiast to była naprawdę waga już, która psuła mi zdrowie. I to nie miało już nic wspólnego z żadnymi atutami. To były tylko, ta waga już nie była żadnym atutem. Natomiast waga 108, 105 myślę, że jednak będzie atutem przy lizaku, który będzie ważył no maksimum myślę 70, bo ja...
No na pewno będziesz szybszy. Jeśli chodzi w porównaniu od
W sensie szybszy od siebie.
Od siebie.
siebie, wtedy z Jóźwiakiem to 120 ważyłeś.
To na pewno, to na pewno.
Zobacz, nawet ty się zaśmiał, nie?
Nie, to...
Będziesz szybszy. <laughs> Chłopaku, no.
Ale na drugiego Jóźwiaka ważyłem 113, to i tak jest 5 więcej niż dzisiaj, więc ja tak naprawdę w dobrej formie już byłem na Andrzeja Fonfarę.
Z tak dużych emocji, jeżeli Jacek Murański jest tak bojowo nastawiony, to myślę, że to jest chyba ten moment, panie i panowie, który...
No dobra, no to wam powiem, że <clears throat> ja nie planuję naprawdę już walczyć, natomiast jest to bardzo ciekawa opcja. Zobaczymy, jak włodarze otworzą szeroko skarbiec, <laughs> to możemy pogadać.
Ale to za duże pieniądze, to trzeba banknoty w A4 skserować.
Rozdział drugi. Walka, a właściwie próba walki. Chociaż najbezpieczniej będzie określić ten czas jako wejście i zejście do oktagonu. Marcin Najman przez lata wypracował dwie ulubione strategie. Pierwsza z nich, stosowana najczęściej, polega na przyjęciu jednego ciosu w twarz, też w okolicy twarzy, następnie przejście do pozycji leżącej i oczekiwanie, aż sędzia w spokoju doliczy do 10. Druga, stosowana nieco rzadziej, polega na celowym i świadomym faulowaniu, które finalnie doprowadza do dyskwalifikacji.
Czy będzie dyskwalifikacja?
Na to się, ale
Na pewno nie chcę na to pozwolić. Myślę, że Marcin medytacją go tutaj obalił. Na pewno będzie minusowy punkt. Oby to trwało dalej. Panie i panowie, Kasjo niech się teraz nie podpala. Niech sędzia da minus Najmanowi i niech się biją dalej.
Minus punkt.
Minus punkt. Za każdy knockdown też jest minus punkt. Przypomnijmy, Kasjo oskarżył Marcina Najmana o romans. Marcin udowodnił, że go nie było i to już spowodowało naprawdę.
Co tu się dzieje?
Stop, koniec walki?
Rozdział trzeci.
Jest to czas wywiadów, kilkanaście minut po walce, aż po długie oświadczenia kilka dni po niej. Na tym etapie Marcin Najman jest rozgoryczony swoją postawą i niespodziewaną porażką. W dość pokrętny i oderwany od rzeczywistości sposób tłumaczy przyczyny swojego niepowodzenia.
Nie tak się to powinno zakończyć. Tym bardziej, że tak jak wam mówiłem, od pierwszej sekundy poszedłem ogniem. No w takiej wymianie wszystko się może wydarzyć. No. Trzeba było też dostosować do tego, co się dzieje. Jeżeli widziałem, że się zataczał po tych ciosach, to trzeba było napierdalać te bomby do skutku, a nie iść po nogi. To był mój błąd. Tak naprawdę to mój błąd dał to Andrzejowi zwycięstwo. To nie Andrzej to zwycięstwo wypracował. Ja mu w ogóle nie ujmuję. Natomiast no nie było u mnie takiej determinacji, żeby za wszelką cenę go jakby dojechać. W związku z tym, że ja wiedziałem, że ja jeszcze mam jedną walkę przed sobą. Oczywiście, że tak, no.
Nie chciało ci się trochę z Lizakiem.
Nie, to nie, no. Ja miałem dzisiaj 6 rund. Ja miałem 6 rund. Musiałem rozłożyć siły na 6 rund. Tak.
Nie przyjąłem żadnego ciosu od Kasjusza. To, że tak od razu, żeby była pełna jasność, nie wiem, w którym momencie niby miałem te ciosy przyjąć. Natomiast poziom moich emocji był wystrzelony w kosmos i mówiąc szczerze, no nie ręczyłem za siebie. A czy żałuję? No nie, nie żałuję. No mogę tylko żałować, że sędzia Bonikowski był trochę za blisko podczas obalenia. To tylko tego mogę żałować.
Doszło również do spuszczenia dwóch wpierdoli Adrianowi Ciotowi. Przegrana w walce bez walki na punkty z Lizakiem. Ta nieszczęsna kontuzja, która mi się przytrafiła w ostatniej szarży.
Tak oto prezentuje się cykl życia cesarza Najmana na całościowym show, jakim są freakfighty. Po ostatniej walce z Jackiem Murańskim cesarz upadł, ale podniósł się, prawdopodobnie w okresie jesiennym powróci w blasku i chwale. A więc ludu, nie lękaj się. To wszystko w tym materiale, nie krępuj się i zostaw coś od siebie. Do usłyszenia.